Wstydź się, nikomu tego nie pokazuj.
Mhm.
Wstydź się, nikomu tego nie pokazuj. Ten dialog wewnętrzny się zmienił i właśnie o tym chcemy dzisiaj porozmawiać. Jak to się stało, że i u ciebie, i u mnie, nawet jak się pojawia ten krytyk wewnętrzny, to my jesteśmy w stanie sobie z nim poradzić i on nas nie blokuje w działaniu.
Robiąc to proste ćwiczenie, robisz jedną ważną rzecz.
Cześć, tu Aga Jurgielewicz i
Hej, Ula Bruno.
w cyklu rozmów pod tytułem Twórz swoje życie. Ostatecznie zdecydowałyśmy się na taki tytuł, ponieważ tworzenie jest przeciwieństwem bierności, a my chcemy mieć coraz więcej sprawczości w swoim życiu, więc chcemy tworzyć swoje życie, być twórcami. Nie tylko artystycznymi, ale również życiowymi.
Mhm.
Zgadza się?
Zgadza się, wszystko się zgadza.
<laughs> Tak. No właśnie, a y, dzisiejszy odcinek jest o takim killerze twórczości i killerze sprawczości, czyli o krytyku wewnętrznym, tym małym skurwysynie w głowie.
Mhm, mhm.
No więc dla...
Którego każdy z nas zna, pewnie.
No, tak podejrzewam. Myślę, że w naszej kulturze krytyk wewnętrzny jest bardzo wzmacniany niestety, więc pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób w pewnym stopniu go ma i hamuje on ich rozwój. No właśnie, dlaczego chcemy się dzisiaj zająć tym krytykiem?
Ten krytyk się pojawił po, po pierwszym naszym nagranym, e, właśnie odcinku. On się u nas pojawił, dlatego też jakby wybór był taki dość prosty, <laughs> czym się zajmiemy jako następnym. E, no bo zaczęło działać, tak? Ten głos wewnętrzny się odezwał, że nie wszystko było wspaniale, idealnie i może można było lepiej, a tu, y, można było inaczej głowę zrobić, a tu inaczej powiedzieć i tym podobne rzeczy.
No tak, a tu krócej, a tu lepiej, a tu coś tam. Um, A poza tym zastanawiałyśmy się nad takimi kluczowymi problemami, dlaczego się, co hamuje naszą twórczość, co hamuje nasz rozwój. I właśnie jeden z największych problemów to jest ten krytyk. W jaki sposób on się manifestuje u ciebie na przykład, Aga?
Oj, y, no, mm, właściwie no, na każdym kroku to jest, y, Y, to jest taki, taki w sumie monolog może, trochę może trochę dialog ze mną wewnętrzny, ale ja z nim nawiązuję dialog, ale właściwie to jest jego monolog, który mi mówi różne kwestie, różne zdania, które, y, tak naprawdę mnie osłabiają. Tylko że też jest sprawa taka z tym krytykiem wewnętrznym, że to jest część nas, część naszej takiej podświadomości, część nas, część naszej, naszej jakoś, nasze, nasz, naszego bycia. I, y, trochę nie można się go pozbyć. Trochę trzeba z nim, y, myślę, nawiązać bardziej jakiś kontakt, negocjacje.
Mhm. No myślę, że zaraz przejdziemy do, do tego, jak można sobie z nim poradzić, ale w czym konkretnie na przykład ciebie on hamuje?
<clears throat> W ogóle w działaniu, w jakimkolwiek, y, działaniu, w jakimkolwiek pokazywaniu siebie, y, mm, o, w otwarciu ust, tak? Na przykład, nie wiem, wśród, y, wśród osób, które na przykład mniej znam, a czasem też wśród takich, które bardzo dobrze znam, tak?
<laughs>
Y, hamuje moje wypowiedzi, moje, mo-, moje, moje działania, moje pomysły, tak? One się pojawiają i one znikają, gdzieś tam są wkładane, gdzieś tam w którąś półeczkę po prostu.
Mhm. O, odsuwane od realizacji, bo tutaj um, rozumiem, że on ma wtedy taki dominujący głos i on ma tę sprawczość, a ty jej nie masz.
Tak. Mhm. Mhm, mhm.
Mhm.
Tak, tak, dokładnie. Y, to są czasem takie momenty, że właśnie on ma ten decydujący głos. Ja pamiętam takie momenty ze swojego życia, jeszcze ileś lat temu, y, mm, kiedy, mm, ja zupełnie, y, wszystko kry-, jakby krytykowałam, co robiłam, tak? Na przykład zawodowo, w pracy. Wręcz nie widziałam żadnych efektów tego, co robię, że nie umiem pomagać ludziom, że tutaj źle jakoś, y, odezwałam się.
Mhm. Mówisz o pracy jako psychoterapeutka, tak?
Tak, tak, że tu źle zrobiłam złą, y, złą interwencję, złą technikę, tu jakby wszystko, y, to był taki stopień. Czasem to był taki stopień nasilenia, że wszystko było źle i, e, wszystko wtedy tak jakby czułam, że jest dla mnie w ogóle trudne i było porażką. Ja wszystko zaliczałam do tego, że było porażką, bo ja nie byłam w stanie zauważyć, że mm, coś być może mi się udało nawet w tym wszystkim, że c-, c-, nie wszystko było źle, bo przecież nigdy wszystko nie jest źle, nie? To, to jest niemożliwe wręcz.
No tak, to kwestia też naszej interpretacji i tego, na co kierujemy w ogóle naszą uwagę.
Mhm, dokładnie. I teraz po latach, patrząc na tamten moment życia, sobie myślę, przecież nie było źle. Przecież, y, miałam klientów, y, całkiem dobrze praco-, pracowało nam się, tak? <laughs> Przynajmniej z niektórymi. Y, to nie był zły moment w życiu, ale ja wtedy nie byłam w stanie tego zobaczyć. I wtedy pamiętam, że ja, y, jakoś, y, musiałam przerwać tą pracę, bo ja nie byłam w stanie sobie poradzić z taką ilością krytyki.
Mhm. Mhm. Czyli miałaś wypalenie zawodowe.
W pewnym momencie.
Mhm, w pewnym sensie.
No to w zasadzie y, i mnie do tego doprowadził krytyk wewnętrzny. E, Ja y, robiłam filmy. Ja ogólnie bardzo lubiłam rysować już od dziecka i dużo rysowałam. I gdzieś to w okolicach liceum, myślę, potem na studiach e, zderzyło się jakby z tym, że ja chciałam, żeby innym też się podobało, czyli taką... Zaczęłam to bardzo oceniać. To, w jaki sposób ja rysuję i czy to jest dobre, czy to jest artystyczne, czy to jest wybitne. No właśnie i ten krytyk urósł do takich rozmiarów, że ja w ogóle przestałam mieć w pewnym momencie ochotę na rysowanie i to trwało wiele lat. Ja robiłam jakieś zlecenia, ale moim zdaniem ja dawałam z siebie może czterdzieści procent mojego potencjału, bo ja nie byłam w stanie się zaangażować w to, dlatego że e, słyszałam te głosy <laughs> właśnie.
Mhm.
Słyszałam ten głos krytyka i on wtedy e, przejmował w dużej mierze mm, sprawczość nad tym, co się działo, czyli hamował mnie, krótko mówiąc.
Mhm.
I dopiero teraz, od niedawna, ten dialog wewnętrzny się zmienił. I właśnie o tym chcemy dzisiaj porozmawiać. Jak to się stało, że i u ciebie, i u mnie pojawiają się teraz inne myśli, albo nawet jak się pojawia ten krytyk wewnętrzny, to my jesteśmy w stanie sobie z nim poradzić i on nas nie blokuje w działaniu, bo to jest kluczowe, żeby on nie blokował działania.
Mhm.
Dlatego, żeby się rozwijać, cokolwiek osiągnąć, osiągać, no to musimy po prostu działać.
Mhm.
A on robi wszystko, żeby nas tego, żeby nas od tego odwieść.
Mhm.
I yy, tak jak wcześniej rozmawiałyśmy, on w zasadzie ma w tym dobrą intencję, prawda?
Tak, tak, on ma dobre intencje. Bo to jest jakby taki uwewnętrzniony głos, gdzieś tam pozbieraliśmy z całego życia, z dzieciństwa, tak, te głosy. On może mówić czasem głosem jakiejś znanej nam osoby nawet i, y, y, i on tak naprawdę, no cóż, chroni nas przed tym, żebyśmy nie zaliczyli porażki, żebyśmy się nie musieli wstydzić, jak coś zrobimy nie tak, y, żebyśmy nie byli odrzuceni, tak, jak, jak coś nam nie pójdzie.
Tak, żebyśmy nie byli odrzuceni pewnie.
Jakby on ma dobre intencje, tak, tylko generalnie no, jak, no to nam trochę nie służy, tak, to jak to robi.
No, tylko kwestia jest taka, że, że te mechanizmy są najprawdopodobniej przestarzałe i już w tym momencie nam szkodzą, a nie pomagają.
Mm, ale dobra wiadomość jest jaka?
Mhm.
Taka, że jesteśmy w stanie sobie poradzić z tym krytykiem, bo on nie jest nami.
Mhm. Mhm. Tak, jak ja sobie uświadomiłam w ogóle tą drogę, to naprawdę to, to była taka długa, długa, długoletnia droga, bo to, to o czym opowiadałam wcześniej, to było paręnaście lat temu. I, ym, i przez cały, przez cały ten czas jakby w jakiś sposób trwała ta praca tak naprawdę.
Mhm.
I ona, myślę, w jakiś sposób nigdy się nie skończy, aczkolwiek naprawdę teraz y, jest zupełnie inna sytuacja niż była te paręnaście lat temu. I no właśnie, jak, jak sobie, jak, jak ty sobie z nim poradziłaś? Jak sobie z nim radzisz? Bo myślę, że to jest, to, to jest nasz taki kolega do końca życia, myślę, nawet trochę.
Mhm. No, tak, tak. Trochę trzeba się z nim nawet może zaprzyjaźnić.
Mhm. No.
<laughs> um, ja przede wszystkim widzę taką różnicę, że na przykład um, przez dłuższy czas pis- pisałam scenariusz. To było coś, czego ja się uczyłam, bo wcześniej dużo rysowałam, na przykład projektowałam i tak dalej, ale nie pisałam opowiadania, nie, nie pisałam scenariusza, więc to było coś nowego dla mnie.
Mhm, mhm.
I pojawiało się bardzo dużo tych myśli, że powinnam się tego wstydzić, w ogóle nikomu tego nie pokazywać, że te dialogi są do dupy, że w ogóle beznadzieja. I zauważyłam, że ja po prostu zaczęłam go trochę ignorować. Nie brałam tych myśli na poważnie. I no, pojawia się na przykład, że no w ogóle weź, weź tego nikomu nie pokazuj, nie? A ja mówię, dobra, dobra, ja sobie piszę dalej, czyli działam sobie dalej. Ty tam wiem, że będziesz się odzywał, ale um, to w ogóle nie jest powód, żebym ja przestała działać. Czyli ja go nie biorę na poważnie.
Mhm.
Czasem to jest bardzo trudne, ale też są takie y, chyba bardziej wyraziste techniki, typu, że ten głos na przykład sobie wyobrażasz, że on się wydobywa z kolana twojego, a nie z głowy.
Tak, tak, tak.
Y, albo mówi głosem myszki Miki.
Tak, żeby zabrać trochę mu tą moc, nie?
Wiesz? <laughs> Tak, że na przykład bierze się tą myśl typu w ogóle wstydź się, nikomu tego nie pokazuj.
To się robi. Mhm.
I wtedy sobie wyobrażasz, że dobra, ten głos się na przykład pojawia z kolana i mówi, eee, wstydź się, nikomu tego nie pokazuj. Eee, wstydź się, nikomu tego nie pokazuj.
Mhm. I co? I czy właśnie, i czy boisz się wtedy takiego głosu?
<laughs> I wtedy po prostu y, trudno go brać poważnie.
Czy on cię tak przeraża jak wcześniej? Mhm.
To są bardzo, ba-, bardzo pomocne techniki tak naprawdę, bo generalnie większość takich, em, takich zaleceń, nawet takich ps-, psychologicznych, y, to jest takich, żeby nie dyskutować z krytykiem. Natomiast myślę też, że warto go poznać. Coś na zasadzie takiej, że, e, jak się czegoś boisz, to warto to poznać, co to jest w ogóle, zobaczyć to. I w-, je-, świetna jest taka, mm, świetny jest na to sposób taki, że po prostu narysuj tego krytyka. Ja chyba od tego zaczęłam też swoją pracę kiedyś, pamiętam, z krytykiem.
Mhm. <laughs>
Narysuj go, narysuj postać, jak on wygląda.
Mhm.
I ja myślę, że jak, jak ja zadałam, jak ja powiedziałam to zdanie teraz, to jak pomyślisz sobie o swoim krytyku, to na pewno widzisz, jak on wygląda. Tylko teraz jakby rzeczywiście narysuj postać, ale ze szczegółami narysuj też twarz. On ma jakąś szczególną minę też.
Jakiś taki gnom, mały troll, nie? Taki z owłosionymi stopami. <laughs> Mi się pokazuje.
Nie, u, u mnie nie, u mnie nie.
<laughs>
U mnie to jest taki gość w płaszczu, w kapeluszu, bardzo taki surowy, ostry.
O, taki poważny.
Mhm, tak, poważny jest, tak, wszystko musi być poważnie, nie?
<laughs> Mhm.
No, także y, dokładnie, daj, daj mu jakieś szczegóły, możesz mu nadać imię nawet, tak, żeby potem się jakoś z nim kontaktować też.
Mhm. Tak, na przykład Zdzisław.
No,
I teraz Zdzisław mi mówi, że ja się mam wstydzić. I jak Zdzisław mi to mówi, a nie, że ja sobie to mówię, no to już y, jest inna percepcja tego.
<laughs> tak. Tak, bo się jedna, jedna ważna rzecz robi.
<laughs>
Robiąc to proste ćwiczenie, robisz jedną ważną rzecz, że nie jesteś tym głosem, nie utożsamiasz się z nim, on nie, nie jesteś nim, no nie, tylko zaczynasz, on się oddziela od ciebie, ty zaczynasz go obserwować.
Mhm.
I to jest podstawowa rzecz, yy, dzięki której ty możesz po prostu dalej pracować z, z krytykiem, tak naprawdę. Ty go po prostu z zewnątrz możesz po prostu obserwować, widzieć yy, i yy, to jest podstawa podstaw generalnie.
Mhm.
To jest tak jak yy, często z emocjami, tak? Jak jesteś w tej emocji, jest się utożsamiasz, jesteś nią, nie możesz z nią pracować. I to jest taka sama zasada tak naprawdę.
Mhm. Czyli trzeba się do niego zdystansować.
No tak, trzeba jakby zobaczyć, oddzielić go jakby od siebie, mając na uwadze, że to, to ciągle jest część ciebie, tak?
Mhm.
Oczywiście. Nie? I, i, i ja, ja jakoś myślę sobie, mm, zobaczyć też, jak go, nie wiem, narysujesz, tak? Stworzy się ta postać, to yy, zobaczyć, jakie on teksty mówi. Weź wyodrębnij te teksty, tak?
Mhm.
On jakieś teksty mówi częściej, zazwyczaj.
Mhm. No tak. I,
Tak jak powiedziałam, to są często czyjeś teksty, które my na przykład słyszeliśmy, albo już nawet nie pamiętamy, skąd one się wzięły. To jest nieistotne nawet za bardzo. Ale on pewne teksty mówi w pewien specyficzny sposób.
mhm.
Mhm.
I istotne jakieś mi się wydaje to, żeby też się na niego jakoś szczególnie nie złościć i nie traktować go jako wroga, tylko tak, on tam sobie, on taki jest, więc on tam sobie gada i po prostu w jakimś stopniu można go zaakceptować, że wiadomo, że on po prostu się będzie włączał.
Mhm.
Mm. Ale właśnie odbierając jemu sprawczość, my z kolei możemy swoją sprawczość budować, no bo krytyk wywołuje, potrafi wywołać wiele lęków, prawda?
Mhm, mhm.
I nas ograniczyć właśnie w działaniu i wtedy mamy w zasadzie coraz mniejsze pole, w którym się czujemy komfortowo i możemy działać.
Mhm.
A tu chodzi o to, że jak jemu zabieramy głos, to z kolei e, możemy działać albo my możemy mieć głos i siebie wzmacniamy.
Mhm.
I to myślę, że jest świetny mechanizm do wzmacniania siebie.
Mhm. Tak. Mhm. Ja też mam taką... Mm, ja też lubię, bo oczywiście rzeczywiście jakoś nie ma co specjalnie z nim dyskutować, tak, żeby, żeby się rzeczywiście on mówi, jesteś beznadziejna, beznadziejnie to zrobiłaś i, i to dyskutować, tak, a dlaczego coś, jakby w sensie wchodzić w takie, jakby to rozkminiać, ale ja lub, lubię z nim czasem rozmawiać, lubię i, i tak przewrotnie, ja lubię, jakby dobrą techniką uważam jest e, czasem przyznawanie mu racji. Tylko uwaga, jak on mówi na przykład, jesteś beznadziejna, to jak ty już trochę tak to mm, słyszysz, masz go przed sobą, mówisz, tak, a dlaczego? No bo beznadziejnie zrobiłaś to, beznadziejnie to nagrałaś, beznadziejnie poprowadziłaś tą sesję. Znaczy w sensie, co masz na myśli, że beznadziejnie. Powinnaś to zrobić perfekcyjnie, idealnie. I jakby perfekcyjne, jakby ja się zastanawiam, perfekcyjnie, idealnie, w moim odczuciu nie jest to możliwe. Mówię, dobra, jakby o co ci chodzi dalej? No rzeczy powinny być zrobione dobrze. A, okej, no zgadzam się z tym, rzeczy powinny być zrobione dobrze, to jest coś zgodnego ze mną. Rzeczy powinny być zrobione dobrze, mam się starać, żeby rzeczy robić dobrze. Okej, zgadzam się z tobą właściwie. No i on właściwie już nie ma wtedy nic do powiedzenia.
Mhm.
Jakby...
Ja jeszcze trochę inną metodę stosuję, bo po pierwsze krytyk bardzo ocenia, jak my coś robimy, a ja na przykład teraz bardziej oceniam, czy ja coś robię, czyli na przykład mam do zrobienia tak, przygotować no, na podstawie podcastu, przygotować się do podcastu, nagrać podcast, opublikować podcast.
A jak to wyszło, no to wiadomo, ja zrobiłam co mogłam, na, na ten moment tyle, tak jak mogłam i ile mogłam.
Mhm.
I ważne, że ja to po prostu zrobiłam. Czyli takie e, też chwalenie siebie za to, że się działa po prostu, a nie jak to wyszło, jak ludzie to odebrali. To już jest jakby właśnie ten dialog krytyka.
Mhm.
I tutaj mi przychodzi też na myśl, e,
Bo czekaj, bo to ważne jest, robisz to, na co masz wpływ. Bo nie masz wpływu na to, jak ludzie to odbiorą, nie masz wpływu na to, nie wiem jak.
no tak.
Y...
Znaczy krytyk twierdzi, że ty masz wpływ na to, jak to zrobisz, że to ma być perfekcyjne, ale prawda jest taka, że no każdy ma ograniczenia, no na ten moment y, ma jakąś wiedzę, jakieś umiejętności i po prostu robi to tak, jak może, tak?
Mhm, ta, tak. Tak. Mhm.
Um, I chodzi o to, żeby na tym się skupić i w tym sensie się postarać, ale nie, że to ma spełnić oczekiwania krytyka, które są jakieś w ogóle w kosmosie.
Bo one są zwykle w kosmosie, tak naprawdę.
Mhm. E, więc e, ważne jest skupienie się na samym procesie, żeby robić. A e, druga sprawa jest taka, że e, ja na przykład, tak jak ty powiedziałaś, że wchodzisz w dialog z krytykiem, to ja, jak mi się zaczynają pojawiać takie myśli, to sobie myślę, dobra, to teraz przez pięć minut po prostu jadę po sobie na maksa, nie? Że dobra, to krytyku po prostu dawaj wszystko, co tam masz, że tam nie umiesz tego, tamtego, w ogóle beznadziejnie i e, wypróbujcie to sobie, bo to jest bardzo ciekawe. Jak dajecie temu krytykowi tak głos na maksa, to on bardzo szybko traci swoją moc. Po prostu to się dla umysłu robi nieatrakcyjne, że e, okej, jak teraz się na tym skupiam, że po prostu na maksa jadę, to to się robi po pierwsze groteskowe, że bardzo szybko sobie myślisz, nie no dobra, aż tak źle nie jest.
Masz pięć minut. Jedź. Aha.
<laughs> A poza tym um, to jest, y, ponieważ się do tego zmuszam, żeby tak się krytykować, to automatycznie mam opór przed tym. No, trudno mi nawet y, opisać, opisać, jak to działa, ale musicie to sobie wypróbować.
To jest ciekawe, nie? Bo to też trochę mi się wydaje, łączy się z, z, ta, z czymś takim, że im bardziej coś tłumisz, nie pozwalasz temu być, tym bardziej to jest silne, tak jakby dajesz moc temu.
I... Mhm. No tak, tak.
Czyli on rośnie w moc, a im bardziej mu pozwolisz, dobra, chodź, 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 chodź.
No właśnie, więc...
To y, jakby on się tam mm, trochę tam po ten, poszaleje, I, i się wycisza, nie?
Mhm. E, więc chodzi o to, żeby jemu jakąś metodą odebrać trochę tej sprawczości i on będzie wracał, on będzie wracał codziennie, ale ym, z naszego doświadczenia wynika, że ten głos jest coraz słabszy w zasadzie, jak się tak codziennie e, wprowadza nawyk, żeby sobie z nim radzić, co, to ten krytyk też ma coraz mniej do gadania, a my mamy coraz więcej do gadania i o to nam właśnie chodzi.
Pewnie. Mhm. Mhm, tak. No bo tak, bo to jest rzeczywiście to jest kluczowe. Coś, czego nie zrobiłam te paręnaście lat temu, że ja po prostu rzuciłam coś, co wydawało mi się porażką, to tak naprawdę gdybym sobie teraz, wtedy uświadomiła to, co sobie uświadamiam teraz, to jakby dobra, jest runda z krytykiem, dobra i mam zadanie do zrobienia, idę je robić po prostu. Znowu, nie? Dobra, może wyszło nie tak, coś poprawiam i jadę z tym, nie?
Mhm. Mhm.
Znowu i, i robię. Robię, co mam, co mam do zrobienia po prostu. Także takie, takie nasze rozmyślania o krytyku.
Tak.
Ja też czuję, że mi to jakąś taką ulgę też przyniosło to, że mogło, jakby też mogę się tym podzielić, że <laughs> jest mi czasem po prostu trudno z, z właśnie z tą krytyką.
Mhm. <laughs> Ale też chyba każdemu się wydaje, że on jest sam z tym krytykiem, a po prostu każdy ma krytyka, więc jak najbardziej łączmy siły, wspierajmy się i też jak macie jakieś doświadczenia z krytykiem albo z radzeniem sobie z nim, to jak najbardziej zachęcam do komentowania i, i napiszcie, jak to było u Was.
Mhm. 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 To dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj i dużo siły.
Tak.
Mhm.
Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.